Boskie przesłania docierają dziś do Ciebie, obiecując napływ niewytłumaczalnych błogosławieństw. Twój przedłużający się pobyt w obecnej sytuacji spełnił swój cel. Prowadzony przez Ducha Świętego, jesteś napędzany w kierunku nowego królestwa egzystencji. Przełom jest bliski. Każdy spisek przeciwnika został udaremniony. Jeśli odnajdujesz we mnie wiarę, uznaj ją. Jeśli obecnie przechodzisz przez okres oczekiwania, pozwól mi zaoferować zapewnienie. Opóźnienie nie jest równoznaczne z odrzuceniem. Kiedy wydaje się, że boska odpowiedź jest negatywna, może to po prostu oznaczać jeszcze nie teraz. Moje intencje wobec potomstwa są niezawodnie życzliwe. W odpowiednim momencie ja, Pan, prowadzę w życie zamierzony bieg wydarzeń. Potwierdź swoje zaufanie do Boga, wpisując 11 listopada. Oczekiwanie wzrasta, gdy powody oczekiwania stają się oczywiste. Boże działania wykraczają poza Twoje najszczersze modlitwy i aspiracje. Oczekując na odsłonięcie Jego planu, niech cnota cierpliwości znajdzie w Tobie swoją siedzibę. Wszystkie dni, których masz doświadczyć, zostały już zapisane w niebiańskiej Księdze Boga. W chwilach rozczarowania nie zatrzymuj się na tym momencie. Pozostań wytrwały na swojej ścieżce. Podtrzymuj swoją wiarę. Zmęczenie, zniechęcenie i frustracja mogą cię zaatakować, ale rezygnacja z aspiracji na przyszłość jest nieuzasadniona. Wierność naszego Boga jest niezachwiana. Wyraź swoją gotowość do świecenia, aby potwierdzić swoją postawę. Nigdy nie lekceważ boskiej zdolności do natychmiastowej transformacji. Jednym gestem Bóg może otworzyć drzwi, zmienić serca, przywrócić to, co zostało utracone lub przenieść błogosławieństwa. Ogłaszam, że będziesz świadkiem cudownego wstawiennictwa Boga za tobą i twoimi krewnymi, zanim ten miesiąc dobiegnie końca. Niech to potwierdzenie zostanie zapieczętowane w imieniu Jezusa. Zamki strzegące twoich drzwi przez dłuższy czas wkrótce ustąpią. Nagle krajobraz twojego życia zostanie uświetniony cudami. Odnowa i odmłodzenie są gotowe do pojawienia się. Przed tobą najbardziej płodne dni, pełne produktywności i dobrobytu. Nie poddawaj się rezygnacji, śmiało idź naprzód. Potwierdź swoją gotowość, wpisując tak. Boskie błogosławieństwa, raz udzielone, pozostają nieodwołalne. Ich przywiązanie do ciebie trwa, bez wpływu na twoje działania lub zaniechania. Zaufaj boskiej orkiestracji okoliczności. Konieczne jest powstrzymanie się od nadmiernej analizy lub skupiania się na rozwoju wydarzeń w twoim życiu.
Boskie wyczucie czasu i cel są niezmiennie obecne w aspektach egzystencji, które napotykasz. Gdy przejdziesz od poznania opartego na wzroku do prawdziwego polegania na wierze, pojawi się wgląd. Twoje okoliczności harmonijnie współpracują dla Twojego dobra. Czasami pewne osoby opuszczają nasze życie, aby nas chronić, zaaranżowane przez boskość. Przyjmij to. Powstrzymaj się od ścigania tych, którzy odeszli. Jeśli nastąpiło boskie zamknięcie, uszanuj to. Przeszłość nie ma nic nowego do przekazania. Postęp i powrót do zdrowia wymaga zdystansowania się od osób i okoliczności, które kiedyś wyrządziły krzywdę. Odpocznij w objęciach spokoju, ukochane dziecko. Wprowadź niekończący się strumień dobrobytu, szczęścia, wolności i pewności siebie, wprowadzając niewielkie zmiany w swojej porannej rutynie. Czy to Twoje pragnienie? Zapoznaj się z linkiem w sekcji komentarzy, aby uzyskać informacje na temat gromadzenia bogactwa. Jeśli Twoje serce jest zgodne z miłością do Boga, zasubskrybuj nasz kanał. Do tego, kto zmaga się z przeciwnościami losu, do duszy obciążonej zmiennymi kolejami życia, do jednostki, której siły są prawie wyczerpane, posłuchaj tego. Bitwa musi trwać. Pośród rozpaczy podtrzymuje cię krucha nić wiary. Podtrzymuj tę walkę. Skup się na swoim dobrym samopoczuciu. Twoje bezpośrednie kręgi społeczne nie muszą zajmować twoich myśli. Priorytetem jest dbanie o siebie. Wytrwaj w swojej odporności, ponieważ w głębi ciebie porusza się wewnętrzny szept. Ogłasza on, że jesteś przeznaczony do wielkości przewyższającej twoje obecne cierpienie. Zwyciężaj ataki przeciwnika, bo dziś zwycięstwo będzie twoje. Pochwal ten film z aprobatą, jeśli masz niezachwianą wiarę w Boga. Podczas twojej podróży boskie odpowiedzi mogą zadawać ból. Choć początkowo wprawiają w zakłopotanie, odpowiedzi te są integralną częścią twojego rozwoju, ułatwiając uzdrowienie pośród życiowych prób. Wytrwaj, ponieważ moim zamiarem jest uchronienie cię przed niepotrzebną udręką. Tak jak ojciec prowadzi ukochane dziecko, dyscyplina wynika z uczucia. Twoje odrzucenie skieruje cię na bardziej obiecującą ścieżkę. Uwolnienie starego pozwala na wejście nowego. Kiedy kończy się jeden rozdział, zaczyna się kolejny. Każde niepowodzenie toruje drogę do postępu. Dzisiejsze boskie przesłanie rezonuje. Świadomość obecnych okoliczności nie powinna osłabiać wiary w Niego. Jego mądrość zwycięża. Potwierdź swoje zaufanie, wpisując 555.
Gdy zbliżają się błogosławieństwa, przeciwności mogą się nasilać. Przeciwnik stara się utrudnić ci dostęp do obfitości, którą Bóg dla ciebie przygotował. Dostrzega zagrożenie w celu osadzonym w tobie, namaszczeniu, które prowadzi twoją ścieżkę. Pozostań skupiony i powierz swoją podróż Bożej opiece. Gdy poddasz się boskości, ogarnie cię poczucie spokoju. Rozpoznasz, że błogosławieństwo wykracza poza wynik i znajduje się w samym procesie. Poddaj się Jego woli, nawet w długich okresach oczekiwania. Zanurz się w Jego naukach, aby o swoją wiarę w Jego obietnice. Przyjmuję moc afirmacji. Pośród prób nie jesteś sam. Chociaż inni mogą wycofać się w trudnych czasach, moja niezłomność pozostaje. Moja konsekwencja obejmuje czas, niezachwiana od wczoraj do dziś i do wieczności. Ten sam Bóg, który wyzwolił cię z rozpaczy, udręki i strachu, ma również klucz do twoich obecnych wyzwań. Zaufaj mojej zdolności do wyzwolenia cię na nowo. Przylgnij do mojego niezmiennego wsparcia. Szukaj, a znajdziesz. Gdy otacza cię zamieszanie, skup się na mnie. Pośród burzy zapewnię pływalność, prowadząc cię do bezpieczeństwa. Oczekuj objawienia, które kryje się za twoim oczekiwaniem. Choć teraz niezrozumiałe, Boże dzieło przewyższa twoje najszczersze błagania. Pielęgnuj cierpliwość w tym okresie, oczekując, że boski plan się rozwinie. Potwierdź swoją gotowość, wpisując tak. Idź naprzód, kierując się wiarą, a nie zmysłami. Pielęgnuj oczekiwanie spełnienia. Twoje słowa, myśli i działania muszą być zgodne z wyobrażoną rzeczywistością. Aktywuj swoją wiarę, ponieważ ma ona moc poprowadzenia cię tam, gdzie twoje własne wysiłki są niewystarczające. Zdolność Boga przekracza granice, czekając, aż twoja wiara zesynchronizuje się z Jego opatrznością. Subskrybuj nasz kanał, jeśli twoja wiara w Boga jest niezachwiana. Bóg aranżuje sceny twojego życia, manewrując nie tylko twoją ścieżką, ale także krokami tych, którzy są niezbędni w twojej podróży. Panując nad twoją egzystencją, On nawiguje prądami życia. Chaos nie panuje w Jego królestwie. Dlatego rozczarowanie nie musi przyćmiewać twojej determinacji, gdy okoliczności odbiegają od twoich oczekiwań. Pozostań niezwyciężony, ponieważ twój cel pozostaje niezmieniony. Wyzwania, które napotykasz, są światłami przewodnimi w kierunku twojej przeznaczonej ścieżki i błogosławieństw, które Bóg dla ciebie zamierza. Potwierdź swoją ewolucję, wpisując E.
Miłość Boga zmusza Go do usunięcia każdego, kto jest niezgodny z Jego boskim celem dla ciebie. Zamiast trzymać się relacji, które utrudniają ci postęp, uwolnij je, pozwalając Bogu uleczyć twoje zranione serce. Odkryj na nowo nadzieję w Jego objęciach. Pozwól Jego miłości otulić cię i podnieść na duchu, szczególnie w chwilach samotności, gdy oczekujesz na wspaniałe dary, które Bóg ma dla ciebie w pogotowiu. Bez względu na to, jak często upadasz lub zbaczasz z Bożej ścieżki, powstań ponownie i wytrwaj w dążeniu do Niego. Jego miłość jest nieusuwalna, nic nie może zerwać tej więzi. Nie jesteś bezpowrotnie stracony. Jego bezgraniczne miłosierdzie może przykryć twoje błędy, bez względu na ich rozmiar. Odwróć się od występków i złych uczynków. Pokutuj i przyjmij Jego przebaczenie. Okaż współczucie samemu sobie. Wybacz sobie. Idź naprzód. Wskaż swój rezonans, wpisując 12 grudnia. Jestem świadomy uważnego ucha Boga. Pragnienia mojego serca zostały przed Nim złożone. Jeśli realizacja tych pragnień jeszcze się nie dokonała, muszę pielęgnować niezachwianą wiarę w to, że On ma w zanadrzu coś jeszcze wspanialszego. Coś przewyższającego oczekiwania. Uznając niezliczoną ilość razy Bożą interwencję, Jego zbawczą łaskę, Jego podniesienie na duchu w moich najciemniejszych godzinach, kultywuję głęboką wdzięczność. Ta wdzięczność napędza moje posłuszeństwo, nawet pośród najbardziej trudnych wyzwań. Jego potężna miłość i niekończący się spokój, wykraczające poza ludzkie zrozumienie, zasługują na obfite uwielbienie, cześć i chwałę. Potwierdzając amen. Uwierz mi, gdy twierdzę, że celem Boga w Twoim czekaniu nie jest zwykła rozrywka czy kara. Jego plan dla Ciebie jest doskonale dopasowany, pielęgnując Twój wzrost, a nie wyrządzając krzywdę, jak wyjaśnia Jeremiasz 29:11. Zbieżność okoliczności nastąpi w odpowiednim momencie, w odpowiedniej porze roku. Co więcej, Bóg wzmacnia zapewnienie z Księgi Habakuka 2:3. Cierpliwość podczas pozornych opóźnień zostanie nagrodzona. Wyznaczona manifestacja nastąpi bezzwłocznie. Dzisiaj stoisz przed wyborem, żyć w stresie, zastanawiając się jak i kiedy, czy zaufać Bożemu czasowi. On zapewnia ukończenie w odpowiednim czasie.
Niech boski blask uświetni Twoją podróż. W obecnej fazie życia bądź świadomy, że zaopatrzenie Ci towarzyszy. Boży brak opuszczenia gwarantuje utrzymanie. Chociaż możesz pracować w pracy pozornie mniej satysfakcjonującej w porównaniu z alternatywami, a skłonność do odejścia staje się silna, Bóg zachęca do pozostania zakorzenionym w zaufaniu. Chociaż jest to sprzeczne z logiką, przyjęcie Jego planu okazuje się kluczowe. On będzie Twoim dostawcą, wykorzystując Cię zarówno do celu, jak i uzdrowienia. Podczas gdy niektórzy opowiadają się za wyjściem w wierze, Bóg wzywa do wytrwałej wiary, umożliwiając Jego najwyższemu dziełu zamanifestowanie się przez Ciebie. Twoja obecność jest latarnią światła pośród ciemności. Błogosławieństwo, a nie przekleństwo, uosabiasz ten sezon. Poprzez posłuszeństwo stajesz się narzędziem zbawienia, przewodnikiem, dzięki któremu inni odkrywają Boga. Potwierdź przez 1414. Pozorne opóźnienie Boga jest nierozerwalnie związane z Jego wielkim planem dla ciebie, wyraźnie unikalnym, wyjątkowym i budzącym podziw. Trzymaj się mocno. Twoja wierność i posłuszeństwo, choć pozornie niezauważalne, są głęboko rejestrowane. Podczas gdy wielu namawiało do poddania się lub przejęcia kontroli, twoje niezachwiane zaufanie do Boga zwycięża, nawet w obliczu trudności. Twoja wytrwałość w dążeniu do celu jest godna pochwały. Pośród wyzwań zachowaj wiarę i oczekuj, że twoje ostatnie dni przyćmią poprzednie, co będzie zarówno słodkie, jak i obfite. Wyzwól przepływ bezgranicznej obfitości, bogactwa, radości, przyjemności, wyzwolenia i pewności siebie, zmieniając swoją poranną rutynę. Ciekawy link w komentarzach zawiera klucz do przyciągnięcia dostatku. Jeśli twoje oddanie Bogu jest niezachwiane, pokaż to, subskrybując nasz kanał. Bóg przemawia dziś do ciebie. Możesz czuć się naznaczony niepowodzeniami, odrzuceniem pracy, niezaspokojoną miłością, poczuciem przeszkody z powodu dawnych uwikłań. Nie rozpaczaj. To nie jest odrzucenie, ale przekierowanie. Bóg aranżuje otwarte drzwi dokładnie dopasowane do ciebie. Skoncentruj się na nim, a nie na otaczających cię okolicznościach. Potwierdź swoją gotowość, wpisując 1515. Bóg nakazuje ci odejść od negatywnych myśli i słów. Zastanów się nad przypadkami, w których modlitwy zostały wysłuchane, dolegliwości zostały wyleczone, postępy zostały przyznane, a przeciwności losu okazały się korzystne. Przypominanie sobie swoich triumfów popchnie cię naprzód w wierze.
Dla tych, którzy ostatnio nie czuli się najlepiej, nadchodzą jaśniejsze dni. Bóg stłumi burzę, przesunie góry, naprawi relacje i przywróci szczęście. On nigdy nie zawiódł i nie zawiedzie teraz. Polegaj na Nim. Potwierdzając kocham Cię, Panie. Czasami Bóg zamyka drzwi jako sygnał do postępu. Świadomy ludzkiej inercji, wykorzystuje okoliczności, aby zainicjować zmianę. Zaufaj temu przejściu. Odpocznij spokojnie, bo Bóg dowodzi. Bóg komunikuje zmianę dla Ciebie dzisiaj. Otworzę drzwi poza ludzką interwencją. Nadchodzi czas wypełnienia Twojego przeznaczenia. W każdej próbie stoję u Twego boku. Potwierdzając to też przeminie. Na Twoje przeznaczenie nie ma wpływu ekonomia, wychowanie czy wykształcenie, ale raczej ja, Twój niebiański Ojciec. Chociaż nie jestem pewien, kto tego potrzebuje. Izajasz 60:22 zapewnia, we właściwym czasie Pan będzie działał. Śpij dziś spokojnie, bo Bóg trzyma wodze. Bóg organizuje zmiany dla ciebie i twojej rodziny. Powstrzymaj się od tracenia snu z powodu tego, jak i kiedy, to Jego domena. On pracuje w godzinach nocnych, z aniołami zajmującymi się twoją sprawą. Odpoczywaj w miarę rozwoju wydarzeń. Odzyskuję władzę nad czasem. To jest znak, o który prosiłeś. Harmonia zapanuje w twoim życiu, zdrowiu, finansach, związkach i rodzinie, kierowana przez Boga. On toruje ci drogę. W tym tygodniu czeka cię świadectwo. Na twoją korzyść rozkwitnie zdrowie. Specjaliści medyczni będą zdumieni, możliwości kariery zmaterializują się. Krocz z wiarą jako przewodnikiem. Typ 2023 rok, jeśli twoja wiara jest niezachwiana. Obietnice, do których się przywiązałeś, marzenia, o które żarliwie się modliłeś, spełnią się w nadchodzących dniach. Bóg zaaranżuje wydarzenia wykraczające poza twoje możliwości. Dziś wieczorem Bóg zna twój ukryty ból. Łzy mogą cicho zalewać twoją poduszkę, ale nie jesteś sam. Jestem zaangażowany, rozumiem i pracuję w twoim imieniu. Odpocznij, wtulony w moją dłoń. Odświeżony świt czeka, nasycony mądrością.
Korzystna zmiana jest nieuchronna. Długotrwałe zmagania dobiegają końca. Ogłoś to, Bóg mi błogosławi. Przyjmij to pozytywne nastawienie i odpowiedz tak, aby je powitać. Aby uzyskać korzyści finansowe bez wysiłku, kliknij link w komentarzach, aby odblokować sekrety udostępnione przez nieuczciwych naukowców NASA. Ci, którzy mają wiarę, subskrybują nasz kanał. Nadchodzi okres łaski, w którym elementy życia układają się na Twoją korzyść. Twoje lekcje, wysiłki i wytrwałość przynoszą owoce. Twoja niezachwiana wiara, odporność na przeciwności losu, świeci. Teraz Twoja kolej, by obficie otrzymywać. Koniec rozdziału przynosi obiecujący nowy etap. Porzuć niekontrolowane sprawy i idź naprzód z wdzięcznością i pozytywnym nastawieniem. Oznacz wiarę za pomocą 22, 22. Nadaj priorytet dbaniu o siebie. Gotowy na jej przyjęcie. Wyraź tak. Udostępnij ten film 5 wiernym osobom. Wesprzyj nasz kanał, komentując Jezus jest Panem i subskrybując go z włączonymi powiadomieniami. Bóg uczy cię sztuki milczenia pośród frustracji. Mówienie mniej wzmacnia jego działania. Pozostaje cichy, ale zawsze aktywny.